Dwa dni temu, mogę tutaj powiedzieć z wielką satysfakcją, budżet na te działania został podwojony i będzie wynosił prawie półtora miliarda euro. Chciałem też podkreślić, że bardzo dużą dodatkową kwotą są środki przeznaczone na program Erasmus. Wcześniej mocno okrojony, dziś powrócił, a nawet przekroczył ten poziom, który był w poprzedniej perspektywie. To dodatkowe ponad dwa miliardy euro, a więc możemy powiedzieć, że kolejny milion studentów będzie mógł korzystać z tych środków. I tu pojawia się bardzo poważne pytanie do polskiego rządu. Słyszymy, że dlatego, że wprowadzony zostanie mechanizm kontroli wydatkowania tych środków przez rządy, czyli mechanizm powiązania środków z mechanizmem praworządności, polski rząd gotów jest zawetować cały ten budżet, a więc uniemożliwić korzystanie z tych środków i wspomaganie nie tylko polskich, ale wszystkich firm w Unii Europejskiej, wszystkim obywatelom uniemożliwić korzystanie z tych środków na zasadzie weta. Byłoby to działanie sprzeczne z polską racją stanu, sprzeczne z interesem i oczekiwaniami nas wszystkich, bo przecież na te środki czekamy. Z tych środków notabene rząd bardzo hojnie korzysta, bo w czasie pierwszej fali pandemii i latem przecież te miliardy, które wydatkował, to były właśnie środki europejskie. Żądamy także jasnej odpowiedzi, skoro dzisiaj zbiera się Komitet Centralny Prawa i Sprawiedliwości na Nowogrodzkiej, by rozwiać te wątpliwości i nie było sugestii, że rząd polski może się w tak samobójczy dla też naszych interesów sposób zachować, bo działanie związane z wetem i straszenie wetem to jest działanie samobójcze. To w praktyce jest wyprowadzanie Polski wbrew oczekiwaniom obywateli z Unii Europejskiej. Tej wspólnoty, która daje gwarancję bezpieczeństwa, gwarancję rozwoju i możliwość również działań związanych z minimalizowaniem kosztów takiego kryzysu, w jakim się znaleźliśmy w wyniku pandemii. Tylko jednym zdaniem dopowiem. Zgoda na wprowadzenie mechanizmu wiążącego środki unijne z praworządnością to punkt dwudziesty drugi i punkt dwudziesty trzeci lipcowego porozumienia podczas Rady Europejskiej, dziewiętnastego lipca, przypominam dokładną datę. Konkretnie Mateusz Morawiecki zgodził się na to wieczorem, późnym wieczorem, bo rzeczywiście wtedy dość długo trwały te negocjacje, ale to jego podpis widnieje pod tym dokumentem i odsyła rzeczywiście wprowadzenie już konkretnego rozporządzenia do instytucji, jaką jest Rada Unii Europejskiej, a więc na poziomie ministrów. To się właśnie odbędzie w przyszłym tygodniu.
Jeżeli chodzi o bazę tego dokumentu, to on został opracowany w poprzedniej kadencji, to jest z dwa tysiące osiemnastego roku dokument, dziś doposażony w konkretne zapisy i rzeczywiście, jeżeli Państwo pamiętacie, w zeszłym tygodniu negocjacje trójstronne na tak zwanym trilogu spowodowały przyjęcie tego dokumentu i jego finalna, finalną treść, a oparty jest o artykuł drugi Traktatu o Unii Europejskiej, a więc jest zapis traktatowy, w oparciu o który ten mechanizm jest wprowadzany. Nieprawda, że jest to rozszerzany artykuł siódmy o zapisy nieistniejące w nim. Więc mamy do czynienia także z próbą dezinformacji ze strony obozu rządzącego. I na koniec tylko jedna rada, oprócz tego apelu, by nie szkodzić Polsce, by działać zgodnie z zasadą patriotyzmu, interesu narodowego i oczekiwań obywateli, bo taki jest obowiązek rządu. A porada jest prosta. Jeżeli macie kłopot w relacjach z instytucjami europejskimi, w budowaniu także argumentacji pozytywnej na rzecz Polski, jesteśmy do dyspozycji, pomożemy wam, bo na razie miotacie się i jesteście poza pokojami, poza salami, w których toczą się skuteczne negocjacje i z tym wetem też zostaniecie w przedpokoju.